Pisałem do wszystkich praktycznie wytwórni w Polsce. Nikt mi nie odpisał, nikt mi nie odpisał. Wysało, wysyłałem demo po dwa lata, co dwa lata na przykład, nie wiem. Nikt, nikt się do mnie nie odezwał. Nikt, a nikt.
Czułeś, że uderzasz w ścianę, że próbujesz, idziesz.
Tak, ja waliłem głową w mur. Walę, walę głową w mur. No i po prostu, jak już sobie nawaliłem tego guza na czole, to już wiesz, człowiek jest bardzo niechętny, ale coś we mnie, jakaś taka, coś się tak we mnie tliło.
Jakaś taka iskierka nadziei się tliła.
Nie wiem, to nie wiem, co to się tliło, taki jakiś maleńki promyczek. Ja mówię, dobra, ostatni raz idę. I wiesz, ja w tej takiej rezygnacji poszedłem do tego programu, dlatego w tym programie troszkę byłem taki już, nawet nie wiem jaki, może zblazowany, nieśmiały, bo wiesz, ja już to przechodziłem wie, wiele, wiele razy.
Taki zblazowany. Ty z taką niewiarą po prostu tam poszedłeś.
Tak, ja nie miałem w ogóle wiary w to. Wiem, że wierzyłem w to, że dobrze zaśpiewam, bo zrobiłem wszystko, żeby jak najlepiej zaśpiewać. Wszystko, co mam dobrego, żeby oddać ludziom, ale we mnie totalny brak wiary. Wiesz, jak czekałem na werdykt, to mówię, dobra, cztery razy nie, jadę do domu, idziemy lulać.
Mhm.